trzynastego listopada dwa tysiące siódmego roku. Narodziny jednej z największych i najbardziej kasowych marek w historii gier wideo. Serii, której kiedyś byłem ogromnym fanem, a która dzisiaj jest mi totalnie obojętna. Jedynka była jednocześnie moim pierwszym, bezpośrednim kontaktem z grą prawdziwie nextgenową. Oczywiście nextgenową wówczas. To był dla mnie szok, że gra wideo może tak wyglądać, że może oferować tak duży, otwarty świat i niemal nieograniczoną swobodę. To były czasy, kiedy wiedzę o grach wideo w dużej mierze czerpałem z telewizji. Wiem, dzisiaj brzmi to absurdalnie. I wielokrotnie oglądałem rozgrywkę z pierwszego Asasyna na antenie telewizji Hyper, marząc, by wreszcie zagrać w niego samodzielnie. Niestety na mój pecetowy egzemplarz przyszło mi poczekać kilka miesięcy dłużej, ponieważ tytuł ten początkowo trafił wyłącznie na konsolę. Wersja komputerowa pojawiła się w Polsce dopiero pięć miesięcy później, dokładnie osiemnastego kwietnia dwa tysiące ósmego roku. Mimo że ukończyłem wtedy Assassin's Creed'a na najniższych możliwych ustawieniach graficznych, a komfort rozgrywki i tak pozostawiał wiele do życzenia, byłem absolutnie zachwycony. Podobało mi się po prostu wszystko i nie potrafiłem zrozumieć ludzi, którzy doszukiwali się w produkcji Ubisoftu wad. Dzisiaj jestem już graczem bardziej świadomym i krytycznym, a dodatkowo wiem, co się z serią Assassin's Creed stało w przyszłości. Pomyślałem, że warto wrócić do przygód Altaira, sprawdzić, w jakiej formie jest dzisiaj oraz przekonać się, czy cykl naprawdę ewoluuje tak powoli i czy pierwsza i najnowsza odsłona cyklu są do siebie podobne. Pierwsze, co od razu zwraca uwagę, to zupełnie inny niż w kolejnych częściach serii nastrój. O wiele poważniejszy, bardziej dostojny, momentami wręcz patetyczny. W dużej mierze jest to spowodowane postacią głównego bohatera, który ma naprawdę niewiele wspólnego z zawadiackim, charyzmatycznym Ezio czy rodzeństwem Frye znanym z Syndicate.
Wojna to trudny interes. Zawsze brakuje żołnierzy do Śmierć tego człowieka ocaliła wiele misji.
On jest tylko osobą, oczami której gracz obserwuje wszystkie wydarzenia i która napędza bieg zdarzeń.
Bez wątpienia pozbawiła krzyżowców arsenał dodatkowych żołnierzy.
Na jego miejscu mógłby być ktokolwiek inny, bo tak naprawdę o Altairze nie wiemy nic poza tym, że jest świetnie wyszkolonym, nieco nadętym członkiem zakonu asasynów. Sekty, która w pierwszej odsłonie cyklu pełni dużo ważniejszą niż później rolę. Ma swoją wcale nie małą siedzibę, hierarchiczną strukturę, wielu członków, placówki rozmieszczone w okolicznych miastach oraz specyficzne rytuały. Można odczuć, że to naprawdę dość silna organizacja, która traktuje się bardzo poważnie. W kolejnych odsłonach serii zakon funkcjonuje nieco inaczej. Po części dlatego, że zmieniają się czasy, realia i miejsce akcji, ale muszę przyznać, że mi nieco tego patetycznego, mistycznego nastroju brakuje.
Pokażcie temu głupiemu rycerzowi, co to znaczy nie czuć strachu.
Idźcie do Boga!
Z czasem Assassin's Creed zaczął skręcać w stronę gry przygodowej, czego punktem kulminacyjnym było pirackie Black Flag i odnoszę wrażenie, że wykreowane na początku realia zaczęły twórcom nieco ciążyć. Uwagę zwraca także duży nacisk położony na historię osadzoną w czasach współczesnych. Najnowsze odsłony serii w zasadzie porzuciły ten wątek, a moim zdaniem szkoda, ponieważ świetnie spajał on całe uniwersum oraz nadawał mu głębi. Potęgował wrażenie, że wojna między asasynami i templariuszami trwa do dzisiaj, a to wszystko, co działo się w przeszłości, czy to na Bliskim Wschodzie, czy we Włoszech, miało sens i bezpośrednie przełożenie na czasy współczesne. Niestety potwierdziło się to, co o postaci Desmonda Milesa pamiętałem. Gość jest koszmarnie nudny i pozbawiony jakiegokolwiek charakteru. Jego jedynym zadaniem jest wysłuchiwanie nużących monologów oraz kursowanie między łóżkiem a animusem. W tym miejscu muszę pochwalić twórców kiepskiego skądinąd filmu, którzy wykreowali ciekawszych współczesnych bohaterów oraz osadzili w laboratoriach Abstergo historię nie mniej istotną niż ta rozgrywająca się w Hiszpanii. Ubisoft na siłę ciągnął opowieść o Desmondzie do Assassin's Creed trzy włącznie, a potem stwierdził, że dalej już mu się nie chce i odpuszcza współczesny aspekt uniwersum. Szkoda, bo można było to rozegrać o wiele lepiej.
Spoczywaj w spokoju. Zapłacisz za to. Ty i reszta was.
Niestety okazało się, że ci bardziej krytyczni recenzenci pierwszego Asasyna mieli wiele racji. Gra jest pod względem konstrukcji misji niewiarygodnie powtarzalna i muszę przyznać, że po tym powrocie bardziej doceniłem zmiany wprowadzone przez twórców w późniejszych latach. Pierwszy Assassin's Creed to gra o zabójcach. Średniowieczny hitman z otwartym światem. W drugiej części cyklu Ubisoft wprowadził zadania poboczne, zwariowane, różnorodne misje, w których korzystamy chociażby z prototypu lotni, oblężenia, porwania, a nawet wizyty u kochanek. Pojawiła się także możliwość zmiany i personalizacji ekwipunku, a nawet namiastka prowadzenia działalności gospodarczej. Pierwsza część Assassin's Creed'a skupia się wyłącznie na tym, w czym zakon świetnie wyszkolonych morderców się specjalizował – na zabójstwach na zlecenie. I żebyście mnie źle nie zrozumieli, to mi się akurat bardzo podoba. Uważam, że w przyszłości seria niepotrzebnie tak daleko odeszła od sedna tego cyklu, spychając typowe asasyńskie śledztwa i morderstwa na margines. Problemem pierwszej części jest to, że gra nie oferuje nic innego, a dodatkowo wszystkie zadania bazują na tym samym schemacie. W celu zebrania informacji musimy wejść na wysoki budynek, by zaktualizować mapę. Tak, to właśnie pierwszemu asasynowi zawdzięczamy wszechobecne dzisiaj w grach Ubisoftu punkty widokowe, wieże radiowe, stosy i inne tego typu rzeczy. Następnie należy podsłuchać rozmowę, ukraść list, pobić i przesłuchać wskazanego człowieka i wykonać proste zadanie w stylu likwidacji trzech łuczników, by zlecający je nam asasyn podzielił się informacjami. Po wszystkim udajemy się do biura, otrzymujemy zgodę na zabójstwo, specjalne pióro i likwidujemy cel.
Maliku.
Przyszedłeś znowu marnować mój czas?
Znalazłem Talala. Jestem gotów do misji.
To ja o tym zdecyduję.
Dobrze. Powiem ci, co wiem. To handlarz ludzkim życiem.
Przez taką konstrukcję misji nie jestem dzisiaj w stanie usiedzieć przy pierwszym Assassin's Creedzie dłużej niż godzinę. Dziewięć lat temu, kiedy gigantyczne wrażenie robiła na mnie oprawa graficzna, płynne animacje, efektowna, aczkolwiek prosta walka i swoboda poruszania się, problem powtarzalności dla mnie nie istniał. Wystarczała mi sama mechanika i oprawa techniczna. Dzisiaj, kiedy te elementy nie powodują już opadu szczęki, widzę, jak pusty w gruncie rzeczy jest ten tytuł. Mogę więc z całą pewnością stwierdzić, że seria Assassin's Creed zrobiła ogromny postęp w kwestii konstrukcji zadań. Niestety muszę również zauważyć, że zrobiła bardzo mały postęp, jeśli chodzi o mechanikę i sprawy czysto techniczne. Jasne, po uruchomieniu gry szybko zorientowałem się, że brakuje kilku funkcji, które dodano w kolejnych częściach cyklu, a do których się już przyzwyczaiłem, jednak trudno nazwać te poprawki rewolucyjnymi. W pełni automatyczny system tak zwanego free runningu działa identycznie. Wystarczy wskazać kierunek biegu, a główny bohater wszystkie skoki i akrobacje wykonuje sam. Zmianą, która najbardziej wpłynęła w przyszłości na wzrost komfortu rozgrywki, jest możliwość wyboru, czy chcemy biec w dół, czy w górę. Po kilkudziesięciu godzinach spędzonych z Syndicate, zejście z wysokiego dachu na poziom ulicy w pierwszym Asasynie okazało się być prawdziwą mordęgą.
Parę miedziaków, to wszystko, o co proszę.
Czemu to robi? Spójrz tylko.
Zmieniła się także walka, która teraz jest trudniejsza i w mniejszym stopniu bazuje na kontrach, jednak widać, że to wciąż ten sam model. Po tylu latach irytował mnie także brak możliwości ukrycia się w dowolnym tłumie, ale ta poprawka została wprowadzona już w części drugiej. Szczerze mówiąc, większość poprawek wprowadzono właśnie w części drugiej, to ona była najbardziej przełomowa. Generalnie rzecz biorąc, grając w Assassin's Creed'a nie odczułem, że cofnąłem się w czasie o blisko dekadę. Pod względem mechaniki to dokładnie ta sama gra co dzisiaj. Pozbawiona kilku praktycznych nowinek, nieco wybrakowana i mniej doskonała, ale bardzo podobna. Ktoś może powiedzieć, że nie ma w tym nic złego, że skoro wszystko działa, to po co wymyślać koło na nowo? Do pewnego stopnia się z tym zgadzam, jednak uważam, że dziesięć niemalże identycznych odsłon cyklu to przegięcie. To już nie jest pozytywna, powolna ewolucja, dzięki której gra nie zatraca swego charakteru. To jest recykling. Na szczęście wygląda na to, że w Assassin's Creed Empire szykują się niemałe zmiany. Miejmy nadzieję, że na lepsze. Tyle z mojej strony, dzięki za uwagę i do usłyszenia.
Hmm. Guess they'll never learn.